Witamy Was w Kurierze Akademickim.
Dzisiaj trochę odświętnie, bo mamy nasz mały jubileusz.
Nasza redakcja obchodzi swoje pierwsze urodziny. Z tej okazji oprócz dawki studenckich tematów przygotowaliśmy dla Was małą niespodziankę.
Zostańcie do końca, a zobaczycie, kto stoi za tym zamieszaniem.
No to co?
Zaczynamy!
Zaczynamy! Jak zorganizować imprezę?
No jest masa pracy, ale warto, zobaczycie, że warto.
Droga do kariery.
Zadbanie o, ten, o, o pierwsze wrażenie, ubiór, mowa ciała.
Biegi nie tylko na tramwaj.
Gdyby student był bogaty, to by pracy się brzydził.
Ale że groszem nie śmierdzi, to wybrzydzać nie może.
Wobec tego ważne jest, żeby wiedzieć, jak i gdzie tej pracy szukać.
Ten sekret zdradzi Wam nasza reporterka.
Chcesz być pracującym studentem, bo żadnej pracy się nie boisz? Codziennie przeglądasz miliony ogłoszeń, wysyłasz niezliczoną ilość C V, a mimo to twój telefon wciąż milczy? Wystarczy odpowiednie przygotowanie i wszystko może się zmienić.
C V tak naprawdę jest bardzo ważnym dokumentem, ponieważ rekruter, który czyta to C V, poświęca około jednej minuty, dlatego ważne jest, żeby w nim znalazły się wszystkie najważniejsze informacje, a poza tym, żeby było czytelne i przejrzyste na tyle, żeby efektem było zaproszenie nas na rozmowę kwalifikacyjną. Można w bardzo ciekawy sposób opisać nasze praktyki, e, można zaangażować w wolontariat. Jeśli to wszystko ładnie sobie rozmieścimy w naszym C V, to tak naprawdę no, jesteśmy w stanie pierwszy raz przeczytać to C V nie zauważając, tak, że ktoś w ogóle, e, nie pracował zawodowo.
Warto stworzyć swój szablon C V, który będzie oryginalny i pozwoli nam wyróżnić się na tle innych kandydatów. Tylko bez przesady.
Zdarzają się, drodzy Państwo, zdjęcia, gdzie wycinamy z imprez i mamy w tle jakiś wieszak, jakieś poucinane ręce innych osób, tak? Takich zdjęć, broń Boże, nie wstawiamy do C V.
Kiedy już dostaniemy upragnione zaproszenie na rozmowę rekrutacyjną, powinniśmy poznać specyfikę firmy i przygotować się na możliwe pytania, jak pozytywnie się zaprezentować.
Więc przede wszystkim zadbanie o, ten, o, o pierwsze wrażenie, ubiór, mowa ciała, jak się zachowujemy. To są takie najczęściej popełniane błędy.
Istnieją też inne możliwości, które pomogą studentowi w walce o wymarzoną posadę. Niezależne Zrzeszenie Studentów jeszcze do dwudziestego trzeciego marca oferuje program edukacyjny Drogowskazy Kariery.
To jest projekt, który polega na organizacji przez nas darmowych szkoleń i warsztatów we współpracy z licznymi firmami i instytucjami. I to ma dać przede wszystkim młodym ludziom zastrzyk praktycznej wiedzy, która ma uzupełnić tą, te informacje, które uzyskują na wykładach i przede wszystkim stanowić dla nich mocny wpis w C V.
Teoria teorią, ale co na to pracodawca?
Moim zdaniem najważniejsze jest to, czy pracownik pasuje do specyfiki organizacji, czy nie. I kolega, który, który rekrutuje odnośnie spraw merytorycznych, mówi: panie Lep, jesteś strasznie spokojny, powiedz jakiś dowcip może. Ja tutaj spojrzał na nas, Nie znam żadnego, ale mogę się nauczyć na następne spotkanie. Że rozbroił nas taką, taką szczerością i, i, i został z nami do dzisiaj.
W dzisiejszych czasach nie wystarczy mieć umiejętności, trzeba jeszcze umieć je sprzedać. Kiedy już oczarujemy pracodawcę swoim urokiem osobistym, możemy liczyć na współpracę, a dalej to już droga na sam szczyt.
Jak dbasz o formę?
Chodzę na siłownię, basen, uczęszczam na zajęcia z zumby, pole dance, no i koniecznie rower dwa razy w tygodniu. Nie, w zasadzie to nie robię żadnej z tych rzeczy.
W takim razie może Marek, który pobiegnie w poznańskim półmaratonie, będzie dla Ciebie jakąś inspiracją.
Skłony, wymachy, rozgrzewka. Gotowi? Do startu. Start! Tak swój dzień rozpoczyna Marek, miłośnik biegania, który startuje w zbliżającym się półmaratonie poznańskim.
Ja lubię sobie stawiać nowe cele przed sobą i faktycznie kiedy się przechodzi przez te metry, przebiega się przez te ostatnie metry, no to człowiek czuje się niesamowicie, czuje się w taki sposób, że jakby mógł zrobić wszystko i mógłby osiągnąć wszystko.
Marek ma na swoim koncie osiągnięcia w wielu maratonach, brał również udział w Koronie Maratonów Polskich. Nie ukrywa, że bieganie to idealny sposób na odreagowanie codziennych stresów.
Poza tym nie ukrywam, że po takim całodniowym, można powiedzieć, wyścigu, tak, kiedy stres nam towarzyszy przez cały dzień, mamy dużo zadań, dużo rzeczy do zrobienia, to jest taki sposób, żeby się po prostu rozładować, żeby zapomnieć o wszystkim, no i żeby się zrelaksować.
Wszyscy, którzy chcieliby wystartować w tegorocznej edycji Półmaratonu Poznańskiego, mają czas do dwudziestego siódmego marca. Zapisy przyjmowane są przez formularz na stronie internetowej. Opłata startowa wynosi pięćdziesiąt złotych.
Do półmaratonu piątej jubileuszowej edycji pozostało nam już niespełna trzy tygodnie, a lista startowa, można powiedzieć, już tak kolokwialnie pęka w szwach. Na obecną chwilę przyjęliśmy cztery i pół tysiąca zgłoszeń. Przypomnę, że limit to pięć tysięcy, więc czasu tak naprawdę niewiele i miejsc też niewiele.
W półmaratonie wystartuje wielu studentów. A czy oprócz biegu na tramwaj uprawiają jakieś inne sporty?
Wracam ze siłowni. Powinni uprawiać sport po to, żeby, nie wiem, nie mieć brzucha na przykład.
Jazdę rowerową.
Jogging. Tańczę <laughs> między innymi, a tak jakoś nie bardzo, szczerze mówiąc, oprócz tych dwóch prób w tygodniu.
Na pewno bieganie, jogging. Jest dość, dość tanim sportem, wystarczą jedynie dobre buty.
A jakie to są dobre buty?
To są na przykład takie buty i one charakteryzują się tym, że są zbudowane z y, miękkiej pianki na całości y, i do tego jest tutaj y, zastosowana poduszka gazowa i to razem nam daje naprawdę bardzo dobre y, amortyzujące buty, czyli Jakby stawy nam nie będą się męczyły, mięśnie, będziemy mieli zapewniony komfort podczas biegu.
Kiedy mamy już obuwie, odpowiednią odzież, a motywacji nam nie brakuje, wystarczy zacząć trenować. Jak to zrobić, żeby efekty naszej pracy były widoczne gołym okiem?
Bieg przeplatać z chodzeniem, z marszem. Są to takie krótkie odcinki, trzydziestosekundowe biegi przeplatane z marszem na minutę. Jeżeli już ten trening zacznie nam przynosić efekty, będziemy wytrzymywać te biegi, możemy wydłużać ten dystans.
Czego życzy się biegaczom przed startem? My, patrząc na czarnego kota, życzymy po prostu powodzenia.
Zorganizować imprezę na kilkaset osób to niewątpliwie wyzwanie.
Ja mam problem, żeby zorganizować urodziny, a co dopiero takie wydarzenie.
Jednak są studenci, dla których planowanie wielkich eventów to nie tylko praca, ale i pasja.
Zobaczmy, jak sobie radzą.
Gdy dostają własny kawałek podłogi, nikt nie musi mówić im, co mają robić. Mowa o młodych organizatorach, których eventów nie da się nie lubić.
Ten event skupia ludzi bardzo specyficznych. Średnia wieku na tym evencie jest dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć lat w górę. Są to ludzie z całej Polski, ludzie, w, którzy lubią, lubią sztukę psychodeliczną, niskie tony.
Wiemy już, że do tanga trzeba dwojga, a ilu osób potrzeba, by przygotować parkiet?
To pochłania bardzo dużo czasu. Tu co widać jest, właściwie robimy wszystko teraz, tak to widać na, na ostatnią chwilę, jednak cały proces zaczyna się kilka miesięcy przed. Właściwie przez pół roku taki event jest przygotowywany, dogadywanie artystów, zebranie ich w jednym miejscu w takim czasie jest bardzo trudne, ponieważ mają wszyscy trasy na świecie porobione. Później jest proces zbierania, zbierania sprzętu, zbierania ludzi, bo sprzęt nie jest, nie jest tutaj klubowy, jest dowożony. Największą, największą nagrodą są właśnie nie, nie pieniądze, których w Polsce ciągle brakuje, ale, ale zadowolenie ludzi, którzy mówią przez tym, o, o tej, o tej imprezie przez kolejny rok.
Ich zapał nie dopuszcza umiaru, a oni sami zmęczenia. To właśnie powód, dla którego z sukcesami znają się nie od dzisiaj.
No, jeżeli chodzi o moje największe sukcesy organizacyjne, to na pewno Drop the Line w Warszawie i Steve, i Steve Aoki w tysiąc pięćset metrów, a w Poznaniu chyba największy import, jaki zrobiłem i z którego jestem najbardziej dumny, to przy współpracy razem z Paszczakiem em, Dirty Phonics. Nasz największy mm, do tej pory oraz najbliższy event, który organizujemy, to dwudziestego szóstego maja w Starej Rzeźni w Poznaniu z Foreign Badgers oraz Koan Sound.
Podobno dobrym organizatorem jest ten, kto zna drogę, idzie drogą, a także wskazuje ją innym. Ta jednak nie jest wolna od przeszkód.
Tak naprawdę wszystko zależy od doświadczenia, z kim współpracowaliśmy.
Niektórzy zgadzają się od razu przyjechać do Polski, z niektórymi trochę trzeba się namęczyć i pokazać swoje walory, swoje doświadczenie i tak dalej, i możliwości i po prostu przekonać się do tego, że będzie to dobry event.
Dla naszych bohaterów życie to bal jest nad bale, a ich największym wyzwaniem jest tę samą ideę przekazać przybyłym gościom.
Moim zdaniem dzisiaj jest bardzo dobrze, chociaż zabawa się rozkręca, jest coraz lepiej. No czekam na M L K, ja myślę, że będzie najlepszy i dzisiaj on najbardziej poniszczy.
Nasze zamiłowania mogą być nie tylko pokarmem wyłącznie dla duszy, ale i dla portfela. Przepis idealny? Robić to, co kochamy, a przy odrobinie wysiłku zgotujemy sobie wymarzony los. A teraz przegląd najważniejszych informacji z akademickiego Poznania. Na Wydziale Biologii U A M odbyło się pierwsze seminarium rekrutacyjne do projektu Internetowa Giełda Przedsiębiorczości Akademickiej. Jego celem jest poprawa komunikacji pomiędzy badaczami a przedsiębiorcami w zakresie potrzeb technologicznych i biznesu. Jeśli jesteś studentem lub doktorantem i wciąż szukasz innowacyjnych rozwiązań, koniecznie dołącz do projektu. Absorbujący film, dyskusja i wegańskie przysmaki. Oto propozycja na spędzanie piątkowych wieczorów. dziewiątego marca Poznańska Inicjatywa na Rzecz Zwierząt Anima zorganizowała projekcję filmu To tylko zwierzęta. Po seansie wszyscy mieli okazję uczestniczyć w dyskusji w kluboksięgarni Głośna z jednym z twórców filmu i delektować się cukierniczymi wypiekami organizatorów. Następne spotkanie już pierwszego kwietnia. To nie kaczka dziennikarska, więc zapraszamy. Chcesz pospacerować w przestrzeni czworowymiarowej, a może pokolorować własnego wirusa? piętnasty Poznański Festiwal Nauki i Sztuki nadchodzi wielkimi krokami. W dniach od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego marca osiem poznańskich uczelni i Polska Akademia Nauk zapraszają wszystkich ciekawych do świata nauki i sztuki. Dokładny program znajduje się na tej stronie internetowej i kto powiedział, że nauka musi być nudna? Siedzisz i siedzisz, myślisz i myślisz. Nie pozwól, aby sześćset tysięcy złotych przeszło ci koło nosa. Jeśli tylko masz genialne rozwiązanie z dziedziny biotechnologii, chemii, technologii informatycznej lub komunikacyjnej. Wykrzycz światu głośno know-how. Zgłoś do trzydziestego marca swój innowacyjny pomysł za pośrednictwem tej strony internetowej i weź przyszłość w swoje ręce. Studenci ekonomii nie od dziś podróżują po Polsce. Forum Uczelni Ekonomicznych organizuje wymiany w ramach pięciu uniwersytetów, w tym poznańskiego. Każdy student wybiera spośród dwóch wariantów. Most ekonomiczny, czyli czterodniowy maraton wykładów i warsztatów, ale przede wszystkim cztery dni intensywnej zabawy w Nowym Mieście i Transeconomic, czyli wyjazd na cały semestr.
Niestety nawet jubileuszowy odcinek musi dobiec końca.
Ale najpierw trochę statystyk. Każdy odcinek przygotowujemy ponad tydzień. Redakcja liczy trzydzieści pięć osób, a startowaliśmy w czteroosobowym składzie.
Przez rok powstały dwadzieścia dwa odcinki. Zrealizowaliśmy ponad osiemdziesiąt studenckich materiałów.
Rozmawialiśmy z setkami osób i zjeździliśmy tramwajami tysiące kilometrów w poszukiwaniu inspirujących tematów.
Za wspólnie spędzony rok Jak odmierzone jest to.
Ale już te...